Witam serdecznie na kanale KRUSZYNKA ODNOWA. Hej, cześć! Dzisiaj pokażę, jak zrobić pudełko na długopisy. Takie pudełko na długopisy dla Tadzinka. Taki kawałek pudełka ze śmietanki, kilka rolek z papieru toaletowego. Odmierzyłam, owinęłam sznurkiem jutowym, skleiłam klejem i pokażę, mam zamiar przykleić go w ten sposób. O, zaraz pokażę. Klejem na gorąco. Będzie pudełko na, tak jak powiedziałam, na długopisy. Kawałek pokażę, jak to robię, a resztę w dalszej części i efekt końcowy. Zapraszam. Tylko górną część, do górnej części używam kleju i do dolnej, a resztę po prostu owijam luźno, bo i tak będę przyklejała do pudełka. O właśnie. No i oczywiście końcówkę też przyklejam klejem. Jak widać.
No właśnie. Okej. Okej. I w moim przypadku zrobiłam takich 8 sztuk. O właśnie, tak troszkę mam takie światło, nie bardzo, bo jestem w przyczepce chatce. Okej, dobra. Jestem właśnie w przyczepce, nie mam najlepszego światła, ale do pracy jest bardzo dobre. Więc tutaj pokażę jeszcze inne moje prace. Ostatnio właśnie zrobiłam dużo takich lampionów różnych, przeróżnych. No i wiele innych fajnych rzeczy, które po prostu mam zamiar rozdać, sprzedać i udekorować sobie dom. Tak więc zapraszam do robienia samodzielnie fajnych rzeczy, fajnych dekoracji. A efekt końcowy oczywiście pokażę. Hej, pa!